Chciałbym jeszcze się odnieść do czegoś takiego, co za niedługo się może wydarzyć. Maseczki. Chciałem Państwa przekonać, że nie musimy nosić maseczek. Wszelkie ograniczenia rozporządzeniami naszej wolności były dotąd bezprawne i policja nie ma najmniejszego powodu do interweniowania wobec nas. Sam przez 20 niespełna lat byłem policjantem i nie godzę się, sam nie nosiłem tej maseczki i nie godzę się na to, żeby policja, jeżeli znowu zostanie wprowadzone rozporządzeniem taki wymóg, żeby interweniowała wobec mnie. Każdemu z nas, jeżeli wejdziemy do jakiegoś miejsca, sklepu, przychodni zdrowia, jakiegokolwiek dowolnego miejsca lub jeżeli będzie na ulicy dany człowiek bez maseczki, policjant, który będzie podejmował interwencję, jest w tym momencie sprawcą przestępstwa i będziemy zatrzymywać takich funkcjonariuszy jako ujęcie obywatelskie. Będziemy to rejestrować kamerami, żeby mieć dowód dla sądu, że to są przestępcy i nie mają prawa najmniejszego wykonywać swoich bezprawnych poleceń od przełożonych. Będziemy takich ludzi kłaść na ulicy, nagrywać i pokazywać, obnażać to bezprawie, ponieważ jesteśmy wolnymi ludźmi, mamy swoje prawa konstytucyjne i nikt nie może nas niweczyć, urągać naszej godności. Tyle chciałem przekazać od siebie. Dziękuję uprzejmie.